Jakiś czas temu mówiliśmy o pizzerii w Sztokholmie, którą prowadzi zdobywca Ligi Mistrzów z Manchesterem United Jesper Blomqvist. Otóż odwiedziliśmy ją. czterysta pięćdziesiąt Gradi, bo tak się nazywa, znajduje się na kompletnym uboczu stolicy Szwecji. Za Ubera w jedną stronę z centrum zapłaciliśmy okrągłą stówkę, ale było warto. Wygląda raczej niepozornie, jest między blokami, ale w środku, byliśmy w sobotę, trudno było o wolny stolik. Ceny wysokie. Za starter, dwie pizze i kole zapłaciliśmy dwieście pięćdziesiąt złotych, ale w końcu raz się żyje. Kiedy współwłaściciel dowiedział się, że przyjechaliśmy specjalnie z Polski, wpuścił mnie za bar, żebym mógł bliżej przyjrzeć się procesowi wyrabiania najlepszych placków w Sztokholmie. W życiu jadłem wiele pizz, ale ta z ręką na sercu była najlepsza. Niestety samego Jespera nie zastaliśmy. Miał być jutro po południu, a my wylatywaliśmy z samego rana. Szkoda, ale nie ma czego żałować. To była najdroższa, ale i najlepsza pizza, jaką kiedykolwiek jedliśmy.